Hej, hej, szepczące ogrody wołają. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o swoim ulubieńcu, miskancie Memory, który jest też zdobywcą e, nagrody, e, medalistą w konkursie Zieleń to Życie parę lat temu, aczkolwiek ja cały czas szukam następcy i nie mogę znaleźć czegoś takiego naprawdę efektownego wow jak ten miskant, ponieważ ma takie piękne pylokusze srebrzyste w słońcu mieniące się, że po prostu jest dla mnie z takich większych miskantów, które są w stanie zasłonić e, chociażby tak jak u mnie frontową część ogrodu, wyjątkowy i niepowtarzalny. Miskant Memory dorasta do dwóch, dwóch dwudziestu metra w fazie kwitnienia i w momencie, kiedy posadzimy go w słoneczku, będzie stał dumnie wyprostowany z głową wysoko podniesioną. Natomiast w cieniu będzie się pokładał, w związku z powyższym nie będzie już tak efektownie wyglądał. Pamiętajmy również, że trawy lubią glebę przepuszczalną, zdrenowaną i nie lubią, jak mają mokro w stópkach, w związku z tym, z tym podlewaniem to oczywiście, ale tak umiarkowanie podlewajmy miskanty i wiele różnych innych traw. Natomiast trzecia jakby informacja to taka, że w momencie ścięcia wiosną miskantów możemy je dzielić, odświeżać, powodować, że one będą jeszcze bardziej rosły, szybciej rosły i możemy sobie z jednego zrobić dwie, trzy, cztery sztuki. A fajnymi towarzyszami dla miskanta Memory, dla mnie osobiście są róże szczepione na pniu, które gdzieś powodują, że jeszcze dodatkowy kolor się wplata między naszą wielką kępę. Takie róże, które już tak naprawdę mają drugie kwitnienie, one już nie są tak bardzo obsypane, ale nie szkodzi, ponieważ miskant jest teraz tym głównym bohaterem, a te róże powodują, że jeszcze coś się dzieje takiego niestandardowego. To jest taki efekt tajemniczości, co tam jest, żeby podejść i zobaczyć. Jeżeli macie ochotę zadać jakieś pytania, porozmawiać, wysłać swoje miskanty ulubione, jak najbardziej komentujcie, piszcie. Ja bardzo chętnie z Wami się komunikuję i zapraszam serdecznie do Szepczących Ogrodów.